Brawo. Long. No kurwo, gin, jebany.
No.
Masz pakę.
Paka.
Na midzie uważaj. Jeszcze jeden B. Paka w tobie padł. Gdzie go rzucił ten smoka?
Paka tam idzie?
Co to kurwa jest?
Znowu, nie?
To jest smoke?
Na B są już.
Już BS-owo będzie plantował.
Masz pakę tam?
O, masz, to
Nie, już nie, ale
O.
okno uważaj.
myślałem, że...
Jest na plantowanie.
Nie żyje.
Trup. O nie ma. A jednak był frajer, ty.